Za 3 dni rozpoczniemy Wielki Post Środą Popielcową. I mam nadzieję, że każdy już zastanowił się, jakich praktyk ascetycznych się podejmie, czyli dokładnie jaki będzie post, jak będzie on przebiegał, wyrzeczenie, umartwienie ciała i jak będzie wyglądała modlitwa, więc staranie się o uświęcenie duszy. Jeśli ktoś potrzebuje, niech weźmie kartkę papieru, długopis i zapisze sobie plan na Wielki Post. Od siebie musimy wymagać, ale od nas zależy, jak my naprawdę duchowo i czy owocnie przeżyjemy ten post. Mówiłem o poście, umartwieniu naszego ciała, mówiłem o modlitwie, uświęceniu naszej duszy, ale jest jeszcze jałmużna. Jałmużna, która jest owocem tych dwóch pierwszych, postu i modlitwy. Zastanówmy się, jaką jałmużnę ofiarujemy w czasie tego Wielkiego Postu. Także 3 dni zostały do rozpoczęcia Wielkiego Postu. Udajmy się na mszę świętą, by duchowo rozpocząć ten czas, przyjąć popiół na nasze głowy symbolicznie i życzę dobrych zmagań wielkopostnych, owocnych zmagań. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Subskrybuj Nauki Katolickie i zobacz cały film. Link w opisie.